Nie. W tym nawale pracy zapomniałem zadzwonić do mego przyjaciela Krzyżaka.
Oj. Ojej, ojej. Telefon u pana dzwoni. Niech pan odbierze. Słyszy pan? Telefon. Ach, ach. Spokojnie, nie ruszaj się tak, bo jeszcze bardziej przykleisz się do sieci.
Ojej, już po nas! A gdyby tak spróbować razem się oderwać, co ty na to?
W górę, ze wszystkich sił.
Halo? Halo, gdzie jesteś? Dlaczego się nie odzywasz? Halo, halo! Co się stało? Cześć! Jesteś sama? Gdzie twoje sąsiadki? Wybrały się na spacer?
Nie mam pojęcia. Nie powiedziały, dokąd idą, ale miały chyba jakąś ważną sprawę do załatwienia. A ty dokąd pędzisz?
Do mego przyjaciela, Krzyżaka. Coś mu się chyba stało. Odebrał telefon i nagle zamilkł. Niepokoję się o niego.
Może dostał udaru słonecznego i zemdlał. Pośpiesz się, trzeba skropić go wodą.
<laughs> Woda budzi w nim nieopisany wstręt.
Woda budzi wstręt? Dziwnych masz przyjaciół.
Halo? Krzyżaku, przyjacielu? Zasnął w czasie rozmowy ze mną? O, jakoś dziwnie leży. Chyba źle się czuje. O, niedobrze. Oj, niedobrze. Hej, pszczółko, na pomoc! Przyleć tutaj, szybko! Uważaj na sieć! Czy on jeszcze żyje?
Żyje, tylko uderzył się i zemdlał.
Powiedz, jak go ratować?
Przede wszystkim zimny okład na głowę. Zostań przy nim, zaraz wszystko przyniosę.
Ale jak to się mogło stać?
Co to za głupie żarty? Co się tutaj dzieje?
Dobrze się czujesz? Nie boli cię głowa?
Czemu pytasz? Głowa? Au! Rozbolała mnie w waszym towarzystwie, bo przeszkadzacie mi wygrzewać się na słoneczku.
W takim razie też pójdę wygrzewać się. Na słonko.
Ale chyba nie pod wodę. <laughs> Tam jest ciemno, zimno i mokro. <laughs>